Witamy w dniu następnym. Oto dzieło, które powstało. To są nasze płyty, które zostały nam tutaj jeszcze. Fartownie się stało, że tutaj taką końcóweczkę mieliśmy, w zasadzie tylko ją pół centymetra, czy tam centymetr przycięliśmy. No i łączenie idzie tylko tutaj na, e, w jednym miejscu. Także będziemy zaraz to sobie gypsum, gypsum, nie? Wygipsujemy sobie.
Najpierw zagruntowaliśmy, tak?
E, tak, to jest zagruntowane jeszcze, bo te płyty tutaj nam się tak przekurzyły, e, że lepiej to przegruntować i mieć święty spokój. Zostaw tą kanapkę.
Co robisz?
My już jesteśmy po, śniada- po, po, po obiedzie. Tak wyglądają talerze na budowie. E, ekologiczne z kartongipsu. Po zjedzeniu wystarczy na ścianę przykleić, także nic się nie zmarnuje. Mm. Paróweczka ostatnia dla hrabiego. E, słuchajcie, tyle nam zostało płyt, ale jeszcze będziemy robili z e, zabudowę w łazienkach, więc pewnie część z tego się jeszcze uratuje. Tak to bywa, że na budowie dużo rzeczy się przydaje, także nie ma sensu coś niczego wyrzucać od razu, pamiętajcie. E, widzicie, e, drzwi otwarte, robione na wymiar. Schylać się nie trzeba, e, ale zostawiliśmy je otwarte, bo w tym momencie teraz jak się drzwi i okna zamknie, a nie mamy jeszcze wentylacji zrobionej, no to tak trochę szczelnie. E, więc to jest nasz teraz e, wywiewnik. E, I cóż mogę rzec? Tutaj w małym kibelku to nie zobaczycie, ale tu już jest sufit e, zeszlifowany i zagruntowany. Czeka na, e, czeka na, na swoją kolej. Tu sufit tak samo mamy już e, wyszlifowany i zagruntowany.
Wyszlifować.
Gruntowany tym razem e, samym gruntem, bo przedtem robiliśmy tak, że gruntowaliśmy gruntem wymieszanym z farbą, ale jest tak gorąco, że po prostu ta powierzchnia tego gipsu tak szybko wciąga tą e, wodę, tą wilgoć, że te smugi się za, za bardzo, za szybko robią. Także samym gruntem rozrobionym z wodą oczywiście, bo to jest dziadowski mocny grunt, to lepiej to rozrobić z wodą, przynajmniej do sufitu. No i ściany już też są przygotowane, teraz je majster gruntuje, po to, aby już wszelkie drobne drobinki się nie osypywały.
Się nie będą osypywać, bo ja je ładnie zrobiłam.
O, bo szefowa wcześniej wzięła szpachelkę i je wyczyściła. No, więc tak robimy. Dzisiaj taka jest przyjemna temperatura, nie jest za gorąco, wiaterek sobie hula, także wszystko szybko przesycha. No i co? I chcemy jeszcze, jeśli się nam uda, e, przygotować sobie te wszystkie strefy mokre, czyli e, powklejać sobie e, taśmę i może jeśli fajnie wszystko poprzesycha, to poprzemalu-, przemalujemy sobie to folią w płynie. Więc dzisiaj przygotujemy e, łazienkę. Cieszymy się, bo sufity, które tutaj mieliśmy, są już skończone. Ten w, w, gdzie?
W spiżarni?
W spiżarni wystarczy tylko jeszcze zagipsować i to będzie na tyle. Później trzeba będzie je tylko wszystkie przykleić. No dobra, my sobie malujemy dalej i zobaczymy się w następnym etapie. Fizelina wklejona. Musimy teraz poczekać, aż to przyschnie. Jak już przyłapię, to jest na tyle mały kibelek, że też damy po całości. Ale przyznajcie, że wygląda to już zupełnie inaczej niż jak nie było tu tego sufitu. Pomieszczenie, powiem ci wam, że tam pod sufitem to jest kurde piekło. Gorąco, temperatura jak na Bahamach. Ale niedługo będziemy wycinać dziury. Mam nadzieję, że doczekacie do tego, bo my chyba do tego doczekamy. No i, i suficik można powiedzieć trzaśnięty. Chodźcie, chodźcie, chodźcie. Zobaczymy, jak wyglądają ściany po zagruntowaniu. W sumie to wyglądają prawie tak samo, ale już się nie sypią.
Tak.
No i chwila przerwy. Nie wiem, czy będziemy dzisiaj jeszcze wklejać tą taśmę? Folię? Chyba będziemy, nie? Folię w płynie, bo to już można. Mi się wydaje.
No można, albo ewentualnie będziecie malować sufit, nie?
Albo pomalujemy sufit, no zobaczymy.
Albo ja mogę malować folią, a wy możecie malować sufit.
No, dobra. No to robimy pauzę i zobaczymy, na kogo stanęło.
Ile?
Przechodzimy do kolejnego etapu. Co robisz? Zakrywam. Zakrywasz. Pozostało nam jeszcze trochę siatki.
To, to nie jest maska na włamanie. No by chyba nic nam nie dało. Na komary. Na komary, moskitiera. Wkleimy sobie to tutaj. A po co to wkleimy, szefie? Bo szefowa kazała. Nie, nie to, że szefowa kazała, tylko tu będzie e, paro folia w płynie, znaczy się. No i żeby ta folia miała na czym się trzymać, a nie na pianie, to sobie wkleimy siateczkę. No i też od razu wyrówna się ta powierzchnia z powrotem, jakby tych dziur nie było. Zobaczcie, proszę ja was, sufit jest pomalowany farbą podkładową. Jutro jeszcze go z halogenem przejrzymy i zrobimy ewentualne jakieś ostatnie zaprawki. Chyba w dwóch miejscach jakieś takie kropeczki tylko wyszły. Ogólnie jest spoko. Dzień dobry, dziewczynko.
Dzień dobry.
To pani piesek?
No, tak wyszło.
Jakiś taki ubogi.
I dostał jedzenie od rana.
Aha, widać.
Nie ma siły.
Tak, biduje, bidulinka. No i dzisiaj udało nam się zrobić trzy sufity. W zasadzie no trzy sufity. Tutaj pomalowane, wyszlifowane. Wyszlifowane, pomalowane. No i ten zielony to już chyba widzieliście, ale jeszcze raz go rzucimy sobie okiem kaprawym i czekamy, aż to wyschnie i glajstrujemy po całości. Pogoda robi się już bardziej znośna. Dzisiaj przez cały dzień co chwilę trochę przepaduje. Ptaki nisko latają. Albo latają kluczem. A my sobie dziabiemy. Ale taki patent, że... Patent. Plan na dzisiaj, że jeszcze tylko wkleimy sobie tutaj w te dziury siatkę i zawijamy do domu. To wszystkie dziury w domu już żeśmy sobie zakryli. Zaciągnęliśmy sobie klejem, siatkę wciągnęliśmy dla świętego spokoju. Zobaczcie sobie rzut oka. Także jakby w ogóle nawet tutaj dziur nie było wcześniej.
Mhm.
Zrobione. Do jutra sobie to przestygnie.
Jutro, jak to już będzie zastygnięte, to Dziubi będzie sobie wklejała sobie tutaj narożniki, e, smarowała strefy mokre e, folią. E, myślimy, żeby sobie zrobić podział na strefę, bo nie wiem ile nam tej nie wiem ile nam tej folii wtyknie, ale na pewno tak.
Nie, poczekaj, bo się nie zmieszczę.
Tutaj będzie strefa mokra, czyli odtąd, przynajmniej dotąd, jak nie dalej, to będzie po całości.
Do góry.
Tutaj do dołu, bo strefa. Teraz tak, tu będzie pralka, czyli tutaj, tutaj, ciach, strefa, no i chyba wszystko, no i cała podłoga.
No. I to wszystko.
Zobaczymy, jak nam wyjdzie z tą folią, ale tak mi się wydaje, że tak zrobimy, bo no bo ja wiem, czy jest sens tutaj na przykład smarować.
W blokach nie masz nie posmarowane.
No, nie podejrzewam, że to będzie aż taka ta najważniejsze, żeby podłoga była, no i tu, gdzie są te zawory i tak dalej, nie? No i ewentualnie jakby miało coś się stać, to przecież to na podłogę walnie, żeby tam było odizolowane, no i tu strefy. Także zobaczymy jutro. Także czekajcie na film, na który was serdecznie zapraszam, a my na dzisiaj kończymy. Na razie ludzie.